Tak wygląda przyłbica, kiedy jest już złożona. Ja ją dostałam w dwóch kawałkach. Czy tam widać, jak to wygląda w środku? Teraz spróbuję to pokazać. Dostałam w dwóch kawałkach, zaczęłam, próbowałam to skręcić, wszystkie śrubki się rozpadły i już nie było wiadomo, która pierwsza, która druga. Zajęło mi to masę czasu, chyba półtorej godziny spróbowałam to skręcić, w końcu się udało. Jak to się robi? Spróbujemy teraz rozkręcić. Tu jest, o właśnie, tak to wszystko się rozpada. Tu jest taka nakrętka. Położymy ją tutaj. Potem jest część, która wygląda w ten sposób. Zdejmę ją. Okay. Aha, i właśnie wszystko wypada już tam. Ją trzeba wcisnąć w taki otwór kwadratowy. To też zdejmiemy. Też, o, wszystko spada. Plastik jest nowy, gładki. Ja nie wiem, czy on jakiś jest naelektryzowany. Wszystko spada, wysuwa się. Wyciągam to. Wygląda tak. Odłożę tutaj. I tak, tu jest kolejna część, którą trzeba wcisnąć dosyć mocno. Tu w samej przyłbicy jest kwadratowy otwór i do tego część, która ma taki tutaj dzióbek, wystającą część. Trzeba ją lekko wcisnąć, ona się sama już tam będzie trzymała. Od samego środka zakładamy taką śrubeczkę. Ona ma takie wypustki. Tu musimy je tu włożyć. Postaram się, żeby to było widoczne. Ja sobie ją ustawiłam na środkowym otworku. Teraz na tą śrubeczkę nakładam tą część. Tu sobie blokuję w pozycji, która będzie decydowała o tym, gdzie będzie moja przyłbica w stosunku do tej, tego elementu, który powinien być na czole. Czyli jeżeli sobie zrobię to tak.
Żebym sobie nie zasłoniła tą częścią, którą mam na czole, żebym sobie nie zasłoniła tej szybki. Dobra. Teraz idzie to, ta część. Wkładam ją do tego otworku. Ona się tutaj ładnie obraca. Trzymam prawą i lewą ręką wszystkie części i próbuję to spasować. Zobaczymy, czy one tu się za-, założą. Jest. Tu trzymam i na koniec idzie ta nakrętka i wszystko ładnie mi zepnie. Zobaczę, czy mam z jednej i z drugiej strony tą część w tej samej pozycji. Wygląda na to, że mam. Więc sobie teraz tu przykręcę. I już gotowe. I tak to wygląda z zewnątrz. Tak to wygląda pomiędzy przyłbicą a nagłowiem. A w środeczku wygląda tak. Z drugiej strony mam to samo. No i cóż, i tyle. I gotowe. Tutaj z tyłu ta przyłbica ma regulację obwodu głowy. Wciskamy to pokrętełko prawo, lewo. Albo chcemy ciaśniej, albo chcemy luźniej. Trzeba ją wcisnąć. Trzeba to pokrętło wcisnąć, przesuwa się i ustawia się już w zablokowanej pozycji. Później mamy to, w zależności czy chcemy mieć to płycej, czy głębiej na głowie, jaką kto ma głowę. Może sobie tu ustawić. Ja sobie ustawiam na tą pozycję. Małą głowę mam. Klik i tak zostaje. Ja najlepiej bym sobie ustawiła tutaj, ale to się nie trzyma. I tyle. Proszę bardzo, jest przyłbica. Ta ma otwieraną klapkę, robi taki głośny trzask, to to jest dosyć mocne. Trzeba podnieść. Klik, zamykamy. I już.